Siemaneczko, w poniedziałek ruszamy z drugą, drugą, jak to się nazywa, drugą ścianą. No. Byłem, w, byłem tu w sobotę, wyrównałem to. Podskładaliśmy te, te piątki czy tam coś, no i dzisiaj, dzisiaj już jest murowanie takie. No trzeba po prostu w te okienka, tam jedzie Sylwek z Kamilem między okienkami, a my tą warstwę nad okienkami. No i tam już, a co tu jest dopiero? Połowa to jest tam, jak dwie konstrukcje są na tamtym kurniku. No to, no to zaraz będzie, no połowę prawie mamy. No i już później to będzie szło, nie? Teraz to oni się nie wyrabiają nawet z docinkami. No ta maszyna stała, stała tu, o, <laughs> tu już tyle, ale to wszystko pójdzie, nie? Nie docinamy jakiś tam, żeby nie zostawały takie trójeczki, tylko zostawiamy takie wielkie, cały czas tną praktycznie z, z całego, nie? A to to będziemy sobie wkładać nad okienkami, bo tu też, o, tu musisz przewiązać, to, o, to później i tak trzeba coś włożyć, no to także to, to nie będzie z tym problemu. Zresztą tu jeszcze tyle jest tych, tego muru, że to będzie wykorzystane, jeszcze szczyty przecież to. Dobra, kamera na głowę, pokażę wam tu kawałek, bo to zaraz śniadanie. No tutaj jest y, jama otwarta, bo tu jest, będzie szambo dzisiaj wkładane, dlatego jest taka dziura. Tam kopię drugie. A ja się biorę tutaj za, za murowanie. Nie ma wiaterków, pasuje. To jest ścinka taka, nieraz tam coś pod nadproża ścinali coś, a to brakło nam tych itongów tu w te okienka, to yy, później już cięliśmy z, po prostu z dwadzieścia cztery, tam o te cztery centymetry i to jest takie na dwadzieścia siedem. Yy, i, i podkładamy tu akurat w to fajnie wchodzi. Te kliny trochę tępe są, bo te kliny są, są takie podłużne bardziej powinny być, one są z tego. Jak kontrola to ostrzyliśmy, żeby tam ten, w tym rynsztoku tam mm, zaszalować, to z tego są te kliniki. No i tu jakoś tam się podkłada i jak nie pasuje, to sobie biorę dwa i normalnie jeszcze go tu od tej strony mu podkładam. No widać, że jest, że troszkę do góry musi iść. No, teraz to nawet przesadziłeś. No jest takie, trochę trzeba poczarować, ale...
Odjebałem nic.
Bo?
Kurwa, nie umyłem drugi tutaj, nie ma tych drzwi, zrobię.
<laughs> No i co zrobisz?
No nie powiedział, czy?
Nie, no jakoś tam się przemęczy.
Kurwa, się tam przewróciłem dziada. Przemyślana sprawa.
Jak idą całe, to idą całe, a jak idzie kawałek, to idzie kawałek. Dobra, tu sobie to układam na środku, żeby dwa mi łapały. Myślałem, że to rusztowanie teraz będzie za, za wysoko, ale jest dobrze. Nie ma co tu wydziwiać. A co wyżej to będziemy myśleć. Na razie to trzeba to przemurować. Na pewno maszynka do cięcia, no to tutaj to jest zbawienie dla nas. Aligator był fajny, ale to aligator to jest no dobry, jak się ręczną żożką cięło. To później aligator był fajny. No ale jeszcze go nie, nie, nie trzeba wywalać, bo zobaczymy jak na szczytach, bo może się weźmie i go po prostu na szczytach będzie się go używać. I a tutaj praktycznie to lepiej robić tą linię niż... No są ząbki, no to nie po nic nie, prze, nie, nie przeskoczysz tego, bo, bo wieje po prostu. Tu coś mi się tych docinek jakoś źle zacząłem czy coś, no ale dobra, no muszę ciąć, bo tu... Dobra, na przykład dwadzieścia, czterdzieści, to będzie sześćdziesiąt, tu przyjdzie cały i tam docinka znowu, no. Chyba że wezmę, zacznę od tej strony i tu będzie może jedna będzie wtedy, jedna mniej. Dobra, jedziemy od drugiej strony. Ale to się zeschło. Za bogato. Nie wiem.
No dobra. O, tu dobra, to będzie w miarę. To muszę podłożyć. Jeszcze jakbym na środku postawił tego, tą stawkę tam w tym okienku, ten ala stempel, to też by było w miarę. Teraz jak zacznę to przesuwać, to to wszystko mi właśnie powylatuje. I takie to buty. Już się sklei, to, to później to tam może być. No i tutaj i tak nic z tego dobrego nie wyszło i tak. I tak muszą być dwie docinki i tak. Dobra, więc to trzeba podzielić pustak na pół. czterdzieści cztery i coś, to zobaczymy, co wyjdzie. Dzisiaj mamy środę. Poniedziałek i wtorek to zeszło na, na murowaniu. Pomurowa-, pomurowane jest dzisiaj. Dzisiaj szalujemy tam od początku jakieś tam różne wrota, jakieś tam słupy. Yy, no słupy nie, trzpienie, jakieś tam wenty, te otwory na wentylatory. Yy. No i tak już jest która jedenasta, no na trzynastą mamy beton, oczywiście suchy trzy metry. To tak, no ale to zaczniemy od tamtej strony, jak coś lać. I tu ile starczy, mam nadzieję, że to braknie, tylko tam na te trzy słupy na, na trzpienie, na tą sterówkę całą. A tu no to technologia szpakso, żabkowa, yy, żabkowa, no. Trzpienie, no to walimy tak, nie?
Tu i tu. To jest skręcane od tamtej strony, bo jest wygodniej, tam na zwyżce stoi. I, i to skręca, a my... No i trochę z rusztowania, trochę z tego. Przetykają tam. Chłopacy byli kręcić jeszcze trzy belki, nam braknie na wieniec. To ja tak w maszynę, z maszyny na samą górę. Coś tam pomogłem, no i tak. A tu jeszcze też, jeszcze tam te szamba nie są, z... dzisiaj będą zaraz obsadzać, to może zasypią te dziury, bo to też jest z jazdą różnie. No i tak pokrótce, no. Tutaj tak, od, od wewnątrz najpierw płyta, bo później on sobie tam od zewnątrz ją odchyla. Odchyla, nadziewa nam, są oczywiście białe przelotki, które spadują, bo wieje dzisiaj. I, i dzięki temu te druty tak wychodzą. No nie wiem, my się tak nauczyliśmy na, na żabkach.
Ja to desków nie mam.
No to Kamil ci podaje te deski.
Bo tam zostały... Ja mam trzy.
No Jasiu już ten. Jasiu już szykuje, to może jakoś to się rozniesie, no. I to wszystko zaciągają. Trochę od zewnątrz, trochę od środka. Sylwek druga pierwsza zawsze, bo on tam trzyma. I reszty nie kładź, dopóki nie będzie sygnału, że można. Także mamy dwadzieścia coś, dwadzieścia dwa, no i jeszcze te nadproża tu nad tymi drzwiami. No to jak te trzy meterki, to tak będzie ino roz. I teraz to zajeżdżam łychą od zewnątrz i tu już nie rozbieramy. No jest chwilę tu przejechać, ale oni tam muszą włożyć wibrator, zanim to przygotują, to też chwila. Zresztą nie porwiesz tego. Chłopaki tam montują następny słup, a ja skaczę, a to go przewożę, a to... Yy, no tu akurat jest to nadproże, to, to jest skręcę, no co tam. W tym czasie tam coś zawsze porę do przodu. Tu tak, bo z tyłu to... Tu jest jak wchodzić, a z tyłu to mi się <laughs> tak zbyt nie uśmiechało jechać. Ileś tam metrów. Dobra, tu trzysta dwadzieścia wkręt ciesielski. Płyta, płyta tylko i to wszystko i wystarczy. Coś to się wszystko już wyluzowało. Górą, dołem. O, kurwa, tam chyba za duży skos. Tak.
Z czuciem. Teraz tu tak, pod spodem. No tu siódemki są, ale dobra. Tu się wkręci dwa środkiem. Tu pod, to jest pod blatami, to wtedy nie trzeba tu żadnych rurek. Tam jest stempel, to też nie za... No i praktycznie muszę iść ich przewieźć. No. Jak wszystko jest na miejscu, to tam złożyć taki słup, jak jest podejście, to jest moment. A gdzieś tu. Tu przez mur. I tu jeszcze, bo tu... A gdzie są te dwadzieścia cztery? No. Masz je? Dobra, to przejadę. I to skręcę, muszę pokręcić jeszcze te dwie. No, zdążyłem wejść i zaraz będę musiał schodzić, ale dobra, skręciłem to. No to trzeba uważać też z dociąganiem, bo to się ściska, tu się robi taki pałączek i wychodzi. No wiadomo, to jest dwadzieścia trzy i pół czy tam osiem, to tam nie ma problemu. No i dobra, to wszystko trzeba teraz. To jest założony ten pustak, zabetonujemy to równo już i nie będziemy później podkładać żadnych tam deseczek. Odejmie się go i tak tu trzeba jeszcze dwie warstwy przemurować. I, i praktycznie muszę iść znowu przejechać. Oj, dzisiaj to wam powiem, że jest kocioł, bo tak, tam szamba wkładali. Został nam jeden słup, musieliśmy czekać, jak ten z szambem y, odjedzie. No i cały czas jeden słup jest niezaszalowany, bo znowu przyjechał z tym chudym, z suchym. No i kolejny raz się tu zakopał. Musi, tu musi być, jak to się mówi? Musi być, popadać musi czy coś, bo... Bo jak nie popada, to to wszystko. No tu jest taki ten podjeździk, tyle tu jeżdżonej. Ni hu hu. No próbuję jeszcze z rozpędu, ale... A gdzie to?
Kur... Pokazuj ja do przodu i mu kurwa zawiesia brakło. No tam, no wiedziałem, że ona nawet nie poczuje. No ale tyle mu potrzeba, że... Znowu będziecie gdzieś mówić, że majster kolejna budowa i podjazd nie zrobiony. No nie będzie zrobiony. Ten piasek to zaraz będzie stąd wypierdzielony, bo ten. Tu będziemy rusztowanie ustawiać do szczytu i nie wiem, albo to odkopię tu. Po prostu, żeby wszędzie równo stało. Bo na pewno... Albo nie wiem. No na pewno, bo co tu jest? Tu jest dwadzieścia minut i będzie, nawet jakbyś się w tę stronę ustawił i tu brał i tu wysypywał na górkę i... A, to jeszcze chwila. szesnasta z minutami, trzy metry sześcienne później mamy to. No tak myślałem, no tu więcej niż trzy mi nie przywiezie, to tutaj zostały, tam został, tu i tam jeden na szczycie, w tamtych oknie go widać. Trzy zostały, ale to tak, to tak właśnie wyszło, no. A tu chyba mają na styk, mi się wydaje. Także jest dobrze. Ważne, że tu zalać to i przemurować i...